Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł. Słuchajcie, kolejny miesiąc wysiewów w tym roku. Mamy już marzec, wysiewaliśmy pewne rzeczy w styczniu, w lutym. Yy, mamy w końcu marzec, marzec, w którym będziemy coraz więcej wysiewali i pewne pierwsze rzeczy możemy wysiewać wprost do gruntu. Yy, podsumowując, co już yy, wysiewaliśmy, bo ja co tydzień na tym kanale zamieszczam podsumowanie, w którym pokazuję, jak wygląda dana rozsada, jak się rozwinęła, jakie są problemy. Jeżeli byście chcieli porównać, zobaczyć, czy ewentualnie zapytać, jakie tam ewentualnie błędy popełniacie, to Was zapraszam do subskrypcji tego kanału, czyli w prawym dolnym rogu na duście przycisk subskrybuj. Zapraszam też Was na mojego Instagrama, tu się Wam pojawi nazwa mojego profilu na Instagramie. Jak widzicie, tutaj więcej się dzieje, są stale jakieś relacje, także wtedy będziecie na bieżąco z tym, co, jak wygląda, a w relacjach często zamieszczam, pokazuję jeszcze przed tym, jak jest podsumowanie, bo ono jest tylko raz w tygodniu. Słuchajcie, pierwsze wysiewy wprost do gruntu, chociaż ten początek marca jest bardzo zimny. Po końcówce lutego, która była ciepła, początek marca minusowe temperatury, nawet u nas minus osiem stopni, więc z tym wysiewem do gruntu jeszcze trochę poczekamy, ale w marcu już śmiało możemy wysiewać sporo do gruntu. Przy czym jeszcze kilka dni, bo tak jak patrzyłem, do połowy przyszłego tygodnia mają być temperatury ujemne w nocy po minus pięć, minus sześć stopni. Poczekajmy chociażby do tego momentu, jak nie będzie minusów, możemy tą glebę tam, gdzie chcemy wysiewać, przygotować sobie, jeżeli nie jest na tyle zmarznięta w ciągu dnia, ogryć, okryć włókniną, żeby nam się ta gleba już ogrzała przed tym, jak będziemy wysiewali już nasiona wprost do gruntu, jak nie będzie mrozu. I co możemy wysiewać? Oczywiście rzodkiewkę. Ja tą rzodkiewkę mam na taśmie akurat, bardzo lubię, bo nie trzeba przerywać, jest to wygodna forma dla mnie bardzo wysiewu na taśmie. I stąd też inny produkt, który mam na taśmie, to szpinaki. Też zawsze mam na taśmie. Są wygodne, może są trochę droższe, słuchajcie, ale, ale są wygodniejsze. Nie trzeba wtedy pikować, no zanurzamy, robimy rowek, zanurzamy, mniej czasu poświęcamy, ale też wziąłem paczkę jak gdyby nie na taśmie. Będzie mógł jeszcze iść jarmuż wprost do gruntu, jeżeli ktoś wcześniej zrobił rozsadę. Jak pokazywałem, słuchajcie, u mnie to niestety chyba trzy albo cztery jarmuże padły mi, przemarzły, tam jeszcze kilka mam, ale wysieję, dosieję jeszcze kilka jarmuży wprost do gruntu, bo nie będę miał miejsca na rozsadę. Wprost do gruntu będzie trafiał groszek.
I będzie można jeszcze wysiewać marchewkę, będzie można jeszcze wysiewać pietruszkę, koperek, jak i bób. Przy czym z bobu sugeruję zrobić lekką rozsadę mimo wszystko. Jeżeli komuś się nie chce, nie ma miejsca, nie ma czasu, może iść wprost do gruntu, ale ja bym mimo wszystko sugerował zrobić rozsadę. W lutym wysiewaliśmy dużo, dla niektórych pewne wysiewy będą dopiero teraz miały miejsce, czyli ja już mam wysiane pomidory koktajlowe. Zaraz Wam pokażę tu, jak one już wyglądają. Już były pikowane. Mam już wysianą paprykę, też już jest popikowana. Mam wysiane bakłażany. Jeżeli byście jeszcze tego nie mieli wysianego, a chcecie jeszcze faktycznie, to jest ostatni taki możliwy gwizdek, dlatego że one są ciepłolubne, potrzebują wyższą po pierwsze temperaturę, dużo światła, ale też potrzebują odpowiedniego, odpowiednio ciepłego podłoża. Jeżeli byśmy wysiewali wprost do gruntu, czy, czy ta rozsada będzie za mała, to pójdzie bardziej w bryłkę i później nam będzie owocować. Słuchajcie. Można jeszcze ostatni gwizdek jest na wysiew, na rozsadę poziomki. Ja w zeszłym roku też wysiewałem, w tym roku może kilka zrobię, mam jeszcze nasionka, zostały mi. Miechunka pomidorowa, słuchajcie. To jest bardzo polecane przeze mnie, smaczne i marzec to jest dobry już czas na wysiew. Mamy jeszcze pepino. Pepino jeszcze nie miałem, to będzie dla mnie w tym roku pierwszy, pierwszy wysiew. Oczywiście film z pomidorami w połowie marca, bądź na początku, jeżeli ktoś będzie wysiewał pomidory i uprawiał w szklarni, to na początku. O, o wysiewie pomidorów będzie osobny filmik, dlatego że ja co roku dokładam jakieś odmiany, jakiś rezygnuję. Mam kilka propozycji nowych na ten rok, więc Was zapraszam na obejrzenie filmiku z pomidorami. Jeszcze dobry czas jest na robienie rozsad z wszystkich kapustnych, kto jeszcze nie zrobił, czyli zarówno możemy już robić, a ja już mam, kalafiora, brokuła. Ja nie robię, ale jest to dobry czas na zrobienie już, już rozsady, czyli na wysiewy wprost do wielodoniczki, nie jeszcze do gruntu. Dobry czas jeszcze na wszystkie sałaty różnego rodzaju, czy kapusty, jeżeli byśmy tutaj chcieli. Ja jeszcze będę miał kilka kwiatów wysiewanych w tym roku, czyli można wysiewać jeszcze aksamitki, jeszcze można wysiewać cynie, jeszcze można wysiewać astry, słuchajcie, naparstnice. Ja mam wysie-, wysiany już łubin yy, i trawy ozdobne, to ja też już mam dużo powysiewanych, ale nie miałem wtedy miejsca na wszystkie i teraz jest drugi rzut dla mnie z trawami. Poza tym yy, wcześniej miałem problem troszeczkę z ziemiórką yy, i, i na bieżąco u mnie na kanale będą się pojawiały filmiki z tego, co ja wysiewam w danym momencie, więc Was zapraszam do subskrypcji raz jeszcze tego kanału. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!